Siemano, siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym filmie zobaczymy, co Sami przygotował na nowym Taco Tuesday, więc bez przerwy zostawcie łapkę w górę i suba. A my co, przechodzimy do filmu i jak widzicie, jestem już tutaj na Early Birdzie, który tutaj się zaczyna, więc zobaczymy, czy Sami nam doda coś ciekawego, czy to będzie Secret Lucky Block, czy będzie tutaj coś innego. I uwaga, dobra, dostaliśmy Secret Lucky Blocka. Bardzo fajnie, podoba mi się to. Niestety nie możemy zrobić żadnych traitów, więc oczywiście bierzemy go do siebie do bazy. Jeszcze tylko zobaczmy. Jest, na moim drugim koncie zrespił się też Secret Lucky Block. Oczywiście bierzemy go od razu do bazy. Dostaliśmy też tu trochę Curse Spinów, więc co? Zakręćmy sobie tymi spinami, może akurat wyleci nam Secret Lucky Block i nie. Więc co, event zaczyna się za, na, za godzinę, więc co, widzimy się za godzinę. I dobra, wybiła godzina północna, więc zobaczymy, czy Sami, już tutaj widzę, że Sami zaczął, mamy tutaj już taką mutację, już zaczyna się tutaj nam admin abuse. Hi everyone, siemano Sami, dawno nie było nas na Taco Tuesday, nie było nas dwa tygodnie na Taco Tuesday, więc no, troszeczkę przerywa była. Witamy cię cieplutko, Sami. I tak naprawdę jestem ciekawy, czy z racji tego, że nie było to przez dwa tygodnie Taco Tuesday, czy dostaniemy jakiegoś nowego limitowanego Brainrota, bo to by było naprawdę bardzo ciekawe, gdybyśmy dostali, bo jednak dwa tygodnie bez Taco Tuesday to jest troszeczkę dużo czasu. No i też jak tutaj widzicie, za trzy dni i dwadzieścia godzin będziemy mieli duel maszynę, więc na pewno z tego też będę chciał jakiś film zrobić. I tak w ogóle propos filmu, bardzo was przepraszam za taką długą przerwę, ale no niestety musiałem coś pozałatwiać i nie miałem za bardzo czasu na nagrywanie, ale teraz już wracamy. Jak widzicie sami, już tu ukrywało nam sześć x laka i trzy dywaniki. Okej, zapowiada się na początek ciekawie, ciekawie się zaczyna. I jak widzicie, t- mamy tutaj te trzy y, Secret Lucky Bloki, jeszcze otworzymy w trakcie Admin Abuse'a. I oczywiście Sami tutaj zapomniał o swoich ukochanych tacosach na Taco Tuesday. I dobra, Sami już widzę, że tam respi tutaj Lucky Bloki. Mamy tutaj taco Lucky Bloki, więc oczywiście je szybko bierzemy tutaj do, oczywiście do naszej bazy. I dobra, otwórzmy sobie teraz szybko te Lucky Bloki. I tutaj Sami pisze tutaj, że chce się szybko pozbyć sk- exploiterów i ogólnie skryptów z y, Steal a Brainrot, żeby nie było cheaterów i ogólnie, żeby y, duel maszynka była fajna do używania dla każdego. I dobra, otwieram tutaj te Lucky Bloki i uwaga, nic ciekawego nam tu jeszcze nie poleciało. I dobra, Sami tutaj zaczyna nam spamić Lucky Blokami, więc oczywiście bierzemy je znowu do bazy. No i mam nadzieję, że następny update będzie ciekawy, bo ten update, który mamy teraz, nie jest za ciekawy, nie zostało nic nowego dodane tak naprawdę, więc mam nadzieję, że Sami tutaj ugotuje z tą maszynką, bo fajnie by było się pobić i zobaczyć, czy uda nam się coś wygrać. Bo tak naprawdę w tamtym update'cie dostaliśmy właśnie tylko Curse mutację, która wygląda naprawdę bardzo ładnie. Tak naprawdę można powiedzieć, że to jest moja ulubiona mutacja w Steal a Brainrot. Lepszej nie było, ta jest najlepsza, bardzo mi się podoba. I ta duel maszynka może też uratować grę, bo po prostu gra jest nudna, nie będę ukrywał, że nie, przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was. Jest po prostu nudna, więc może te dual maszyna uratuje właśnie Steal a Brainrot. I dobra, przez ten czas, skoro sami tutaj robi ten eventy, możemy sobie, myślę, otworzyć tutaj na spokojnie tutaj te lucky bloki, więc otwórzmy sobie pierwszy lucky block, drugi lucky block i kurde, krab mnie uderza, nie uderzaj mi, krabie. I dobra, no dropnęliśmy dwa Brainrot Gody niestety jak na razie. Zobaczymy, może tutaj coś poleci, może coś poleci, zobaczymy. I niestety tu nic i tutaj też nic. Czy u góry mamy lucky bloki jakieś? Nie mamy nic, ale coś chyba się mi zrespiło, bo mam tutaj na czacie coś. Jakiś secret się nam zrespił, coś się zrespiło, tylko gdzie to się zrespiło, co, gdzie i jak. Okej, Chicleteira nam się zesp- zrespiła, fajnie. Bierzemy ją. I czy na drugim koncie też mamy Chicleteirę? Prawdopodobnie na drugim koncie też mam Chicleteirę. I tak, mamy Chicleteirę na dwóch kontach, okej, czyli sami zespamił nam Chicleteirę za darmo, okej. Więc jest szansa, że będziemy mogli zrobić sobie kolejną Los Chicleteiras. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Chicleteira, bardzo fajny brainrot, bardzo go lubię, no podoba mi się, jest jeden z fajniejszych brainrotów, więc fajnie, że nam się go udało zdobyć. I dobra, w takim razie sami na razie nic nie spamią, mamy tylko dziesięć x lucka, ale nic, nic z tego nie leci. Już tam widzę takosy, tylko tak, zakręćmy tutaj, mamy niestety milion. I dobra, mamy tutaj te takosy, zobaczymy, może nam tutaj coś wyleci z tych takosów. Fajnie było wytrajtować te wszystkie lucky bloki, ale niestety nie mam akurat dzisiaj nikogo do pomocy na Taco Tuesday, więc może na następnym Taco Tuesday się uda akurat, że ogarnę sobie kogoś, kto mi pomoże trajtować. Myślę, że gdybym wytrajtował takie lucky bloki po pięć mutacji, to jakby coś wyleciało, to mogłoby to być coś mocnego. I dobra, tak w ogóle nie zauważyłem tego, ale sami nam zrespił to, to, to Sahura, więc oczywiście go bierzemy do bazy. Nie zauważyłem go i jakiś kolejny secret nam się zrespił, tylko nic nie widzę, bo jest niestety koncert. A nie, to jest... Okej, Job, Job, Job Sahur wyleciał nam w wersji Cursed, czyli dobra, czyli sami spami takimi słabszymi e, po prostu e, secretami teraz nam. Więc dobra, bierzemy oczywiście Job Job Sahura na dwóch kontach, bo oczywiście gram na, dwóje, na dwa konta. I okej, mamy piniatę, może akurat coś z tej piniaty wyleci. No powiem wam, że mamy dziewięć minut admin abuse'a, a t- w, w, ten admin abuse już jest na pewno lepszy niż który był w tamtym tygodniu, bo mamy Secret Lucky Bloki na Early Birdzie, mamy Chicleteirę, mamy Tutu Tu Sahur i mamy Job Job Sahura, więc naprawdę te brainroty yy, naprawdę oddają, oddają te brainroty, które sami respi. Na pewno jest to coś lepszego niż było w tamtym tygodniu, bo w tamtym tygodniu nie było nic ciekawego. Okej, i teraz Sami zaproponował bardzo fajną rzecz, bo spytał się, czy zespawnić La Grande na w dużej ilości serwerach. I to, powiem wam, że jest naprawdę mocna informacja i szczerze fajnie, gdyby to zrobił. Więc no, Sami, jeżeli byś tutaj dał La Grande na dużą ilość serwerów, myślę, że ludzie by się na ciebie nie obrazili, bo La Grande teraz już nie jest aż taki rzadki, jak był kiedyś. Kiedyś to był najlepszy brainrot, a teraz jest jednym z takich średnich brainrotów. Więc gdyby sami je zrespił, myślę, że gracze byli tutaj by bardzo zadowoleni.
I też jestem tak naprawdę ciekawy, kiedy Sami ogłosi to, że będziemy mieli polski event, bo jak dobrze pamiętacie, if you got like. Okej, dobra, mamy La Grande, mamy La Grande, porespili się La, La Grande na różnych serwerach. Jestem ciekawy, czy udało mi się zdobyć go. I okej, mamy kolejnego snapa, więc prawdopodobnie za chwilę będą kolejne Lucky Bloki. Mamy też dwanaście x lucka, więc tu naprawdę tu dzieje się naprawdę dużo na tym admin abuse. Ten admin abuse dopiero ma jedenaście minut. jedenaście minut ma ten admin abuse, a już się tyle dzieje. Tu się respią La Grande, tu mamy indonezyjski event, mamy wszystkie y, traity włączone, tu naprawdę bardzo dużo się dzieje. Jestem zdziwiony. Gonna spawn more Garamas. Okej, dobra. Spawni Garamy. Czy uda nam się zdobyć Garamę? Mamy Pagi Pagi. Okej, nic tu ciekawego. Czy na drugim koncie mam tu jakieś dobre brainroty, na przykład Origini Boom? Niestety nie mamy nic. I uf, Sami daje garamy. Spawni garamy na serwerach, więc jeśli by się zrespiła mi garama, to byłoby to coś bardzo mocnego. Okej, i Sami tutaj nam spawni Strawberry Elefanta, więc może akurat tam się zrespi Strawberry Elephant. Zobaczymy. Byłbym naprawdę zadowolony, gdyby się zrespił taki Strawberry Elephant, byłby naprawdę bardzo fajny do moich kolekcji Brainrotu. I dobra, Sami tutaj już nam zrespił dwadzieścia pięć Strawberry Elephantów. Czy nam się udało zdobyć Strawberry Elefanta? No niestety, nie widzę tutaj za nigdzie truskawek dookoła siebie, więc raczej nam tutaj Sami tego niestety nie... Nie dał nam niestety tego Strawberry Elefanta, ale okej, dobra, mamy Secret Lucky Blocka, okej. Super, Secret Lucky Block na mulcia, na głównym koncie. Jest naprawdę fajnie. Secret Lucky Block. I czy to jest Secret Lucky Block dla każdego, czy tylko on mi się zrespił? Dobra, zrespił nam się Secret Lucky Block, okej. Okej, i jeszcze jest dużo mutacji, jeszcze jest dużo mutacji na raz, więc ten Secret Lucky Block jest szansa, że dostanie jakieś fajne mutacje. Więc dobra, poczekajmy tutaj na tego Lucky Blocka i zobaczymy, czy tutaj nam coś da ten Lucky Block, bo jeżeli ten Lucky Block by nam oddał, to by było naprawdę bardzo super. I jak na razie też Sami w ogóle nie spam nic. Okej, dobra, dostał glitch mutację, ten Secret Lucky Block. Jestem ciekawy, czy da radę Fire i Brazylijska. Brazylijska byłaby tutaj moim zdaniem najlepsza. Więc kto wie, może się uda, może się uda, że dostanie brazylijską mutację. Dobra, kupujemy tego Secret Lucky Blocka, żeby nam nie uciekł. No, powiem wam tak, jestem bardzo zadowolony i też na drugim koncie nam się coś zrespiło, okej. Na drugim koncie niestety nam się zrespiła tylko Lawaka Saturno Saturnita, więc tutaj to nic ciekawego jest. I czy ten Lucky Block dostał tylko glitch mutację? Dobra, przeniesiemy sobie go na górę i otworzymy sobie go pod koniec odcinka, ale powiem wam, że ten admin abuse jest na razie jednym z fajniejszych i będąc szczery z wami, to jest jeden z takich pierwszych admin abuse'ów, gdzie w końcu się dobrze bawię. I też Sami nam spawni tutaj O G Brainroty, więc to jest naprawdę bardzo ciekawe, że tak nam daje rekompensatę za to, że nie było też y, tych Taco Tuesday, więc naprawdę Sami tutaj się stara, Sami się tutaj stara. Jak tutaj widać, samemu tutaj bardzo zależy teraz na graczach, więc no, Sami odkupuje się teraz za ten admin abuse. Na razie mamy Secret Lucky Blocka.
Mamy Chicleteire, mamy Job Job Sahura i to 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 Sahura. Więc naprawdę. I jeszcze La Secret Lucky Block na Early Birdach. Dobra, tutaj kolejna fala Lucky Blocków potężnych leci. Tutaj już widzę, tutaj parę traitów jest tutaj na tych Lucky Blockach, więc bierzemy i sami aktywuję kolejnego dwanaście x Lucka. Jeżeli z tego dwanaście x Lucka coś poleci, to to już będzie moim zdaniem jeden z lepszych admin abusów, jakie były. Przynajmniej dla mnie. Zdaniem naprawdę się stara teraz na tych admin abusach. I jestem ciekawy, czy w sobotę będzie tak samo na admin abusie. I dobra, dostaliśmy już tutaj kolejnego snapa od Samiego i mamy też piniatę. Rozwalmy tą piniatę, może akurat nam poleci tutaj Mariachi Corazone, więc to też jest naprawdę jeden z rzadszych brainrotów. I widzę też, że to Tipi Topi Taco idzie sobie tutaj dywanikiem. No niestety Tipi Topi Taco, ja tutaj ciebie nie potrzebuję w mojej bazie. I jeszcze nam Kor Kor Sahur wyleciał, więc jest ciekawie, jest ciekawie. I dobra widzowie, nie uwierzycie, co się teraz stanęło. Wyleciał mi Mariachi Corazone na mulciaku, więc jest ten admin abuse jest jeden z lepszych admin abusów, jakiej byłem. Dropnęliśmy Mariachi Corazone i jeszcze dostała do tego Fire Mutacja. Pod koniec filmu oczywiście wam pokażę tego Mariachi Corazone, ale jestem naprawdę turbo teraz szczęśliwy. I jeszcze dropnęliśmy Guerrillo Digitale. I jeszcze sami spawni nam tysiąc dragonów, to jest naprawdę, ten admin abuse jest naprawdę jednym z lepszych admin abusów, na jakich byłem. Jeszcze jakby Dragon Cannelloni mi wyleciał, to już by było naprawdę posrane. Co by się tutaj wydarzyło. I dobra, zrespił nam się Las Tralaleritas Candy z dwoma mutacjami, okej. Nieźle, szczerze ten admin abuse mi się już naprawdę turbo podoba. To jest jeden z lepszych admin abusów, jaki, na jakich się bawiłem. No dosyć dawno, dosyć dawno. Na mulciaku tutaj Mariachi Corazone mi wylatuje, a tutaj Las Tralaleritas, Secret Lucky Block, więc naprawdę ten odcinek jest naprawdę udany, jest naprawdę udany. I dobra, teraz na mulciaku nawet mi się zrespił Job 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 Sahur kolejny, więc naprawdę tutaj oddaję, oddaję ten admin abuse. Jest to jeden z lepszych admin abusów, jakie, na jakich byłem. I będę to mówił cały czas, bo naprawdę oddało, oddało mocno. Co, my pewnie czekamy teraz, aż sami zaspawni nam jakimiś lucky blokami. Właśnie, czy ja mam lucky bloki? Mam lucky bloki w bazie. Dobra, otwórzmy sobie te lucky bloki. Oczywiście te secret otworzymy sobie dopiero na samym końcu, ale otwórzmy lucky bloki tutaj, te, które mamy. Sami akurat ich tym razem nie spawni aż tak dużo. Więc dobra, otwórzmy sobie te lucky bloki wszystkie i zobaczmy, czy nam coś wyleci. Okej, Quesadilla Krokodil i Burrito Bandito. Dobra, nie, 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 nie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje na tym dzisiejszym odcinku? To jest naprawdę jeden z lepszych admin abusów, naprawdę. Jestem w szoku, że tak właśnie mi poleciało. Wyleciała nam Quesadilla Krokodila i Burrito Bandito back to back. No naprawdę, jestem w szoku, jestem w szoku. Dobra, i wiecie co? Tak pomyślałem, że skoro mamy takiego dużego farta, to wrzućmy sobie teraz tą Las Tralaleritas do maszyny noworocznej i zobaczymy, czy wyleci nam ten najrzadszy secret, którego nie mogłem niestety zdobyć podczas kiedy był ten Tuftukan do skraftowania, więc zobaczmy, jeszcze jest snap do tego, więc wkładamy i robimy sobie noworoczny event.
I powiem wam tak, że na razie ten admin abuse oceniam mocne dziewięć na dziesięć. Mocne dziewięć na dziesięć. Nie wyleciało nic aż tak O P. No, wyleciał tylko Mariachi Corazone, który jest naprawdę bardzo O P i jest bardzo drogi, bo jest do, potrzebny do mnóstwo, mnóstwo craftów jest z nim, więc myślę, że tutaj ja na pewno nie będę narzekał. Myślę, że dziewięć do dziewięć lub dziesięć na dziesięć mogę dać temu admin abuse'owi. Jest on naprawdę wypełniony mnóstwem rzeczy. Są spełnione z O G-ki, są spełnione dragony, są spełnione brainroty dla każdego, typu Chicleteira, y, Job Job, Tutu Tu Sahur, żeby ludzie mieli łatwiej zdobyć też indeksy i lepsze brainroty, po prostu zagranie, więc to jest naprawdę jeden z lepszych admin abusów i takie admin abusy powinny być zawsze, takie powinny być zawsze admin abusy. I mam nadzieję, że Sami weźmie to do serca, że ludzie bardziej to polubią i że będzie robił takie rzeczy częściej. Okej, i Sami zrobił coś, czego dawno nie robił, czyli zespawnował nam bazę s- swoją i zobaczmy, co my tu mamy. Mamy Black Hole Goata, okej, no tu mamy Brainrot Gody. No jestem ciekawy, czy Sami zrobi kiedyś przemianę tej bazy i będzie miał jakieś lepsze brainroty, bo no tutaj mamy na razie dwa sekrety, a mi te sekrety nie są potrzebne, więc ja ich na pewno nie będę brał, ale na pewno nowi gracze będą sobie brać z tej bazy oczywiście te nowe sekrety. Okej, nie wiem, co tutaj się wydarzyło, ale Sami tutaj y, dał naszą, dał tą swoją bazę, usunął ją, dodał i znowu ją usunął, więc no tutaj ciekawe postanowienie się Sami. Okej, mamy tutaj spina. Oczywiście nic nam nie wyleciało. No i co, chyba będziemy czekać na Lucky Bloki albo na zakończenie Admin Abuse'a, ale mam nadzieję, że Sami jeszcze tam tutaj doda jakieś Lucky Bloki, żebyśmy mogli coś pootworzyć i kto wie, może jeszcze coś dropnąć. I tak, double admin abuse, no myślę, że to był double admin abuse. Fajnie dużo się działo, też dropnąłem dosyć ciekawe rzeczy, ale myślę, że jakby Sami tu jeszcze zaspamił jakimiś lucky blokami, dał może secreta, to byłby ten admin abuse dziesięć na dziesięć. One last snap? Dawaj Sami, dawaj last snapa i dawaj jeszcze lucky bloki. I zobaczymy, zobaczymy, co tu się teraz jeszcze zadzieje. Może coś ze snapem jeszcze da? Zobaczymy. Okej, dał kolejną piniatę. Kto wie, może następny Mariachi Corazone wypadnie. Powiem wam tak, od początku, kiedy te były piniaty, nic mi nie dropnęło. Nawet Corn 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 Sahury mi nie chciały nawet dropić, a teraz na, na Admin Abusie wleciał mi nawet Mariachi Corazone, czyli na Brainrota, na którego jest jeden procent szans, więc naprawdę jestem zadowolony i wiem, że te piniaty opłaca się niszczyć. I dobra, Sami tutaj nam spawni też kolejne y, Taco Lucky Bloki, więc oczywiście bierzemy je tutaj sobie do bazy, licząc na to, że wypadnie nam jeszcze Los No My Hotspot Citos, bo tak to trafimy dzisiaj wszystko z tych Taco Lucky Bloków, więc fajnie byłoby już trafić wszystko z tych Taco Lucky Bloków. I dobra, Sami nam teraz zrespił event, który nigdy już nie, nie miał się pojawić w Steal a Brainrot, a mowa tu o piętnaście x lucku. Jak widzicie, tutaj jest piętnaście x luck, więc tu teraz może się naprawdę dużo zadziać, bo może nam też, też nam coś się zrespić ciekawego.
Ja teraz muszę tutaj patrzeć dwa konta i zobaczymy, czy nam coś się ciekawego zrespi. No, powiem wam tak, jak teraz już dobrze poleciało, to jestem ciekawy, czy z piętnaście x laka też coś mi wyleci. A jeżeli coś mi poleci, to zaraz się zobaczymy. Dobra, widzę, że respią się tutaj Brainrot Gody, ale nie respią się sekrety. I o, o oprócz sekreta właśnie zrespiła nam się Lawaka, Saturno Saturnita. Okej, i Sami pisze na temat tego nowego Brainrota, bo ogólnie dzisiaj Sami na likach napisał właśnie tą nazwę tego Brainrota, więc jestem ciekawy, czy ten Brainrot będzie do skraftowania w sobotę, czy będzie dodany w Lucky Blockach. Tego jestem też ciekawy, bo teraz Sami o nim napisał. I jestem ciekaw, czy tutaj coś z nim zrobi, czy po prostu zrobił to w formie żartu. I dobra, widzę, że tutaj Sami nam już kończy tego admin abuse'a, bo już nam dodaje tutaj laka. Mamy jeszcze przez trzydzieści sekund piętnaście x, więc może jest szansa, że coś się nam jeszcze zrespi. Ale nawet jakby się nie zrespiło, nie byłbym zły totalnie, bo jeszcze mamy tak, cztery lucky bloki. Tu mamy jeszcze trochę do otwarcia i mamy też sto. I widzimy się oczywiście w sobotę. Żegnaj, Sami. I powiem wam tak, Sami to już pożegnał się z nami, Samiego już nie ma, ale nie powiedział nam najważniejszej rzeczy, czy będzie polski event. Więc jestem ciekawy, czy w sobotę będziemy mieli oficjalne potwierdzenie, czy jaki event zostanie dodany, żeby mieć własny event Steal a Brainrot, to by było ciekawe. I jaki Brainrot i jaka piosenka byłaby do tego eventu. No jestem bardzo ciekawy. A ja co? Przenoszę Brainroty teraz na wszystkie, na jedno konto, otwieramy resztę Lucky Bloków i zobaczymy, co mi wyleci. I dobra, i podsumujmy sobie teraz cały drop, jaki nam wylecił z Admin Abuse'a. Więc tak, pierwsze pięterko prezentuje się w taki sposób. Mamy tutaj po-, na pierwszej stronie mamy tutaj trzynastomilionówkę, mamy dwunastomilionówkę, mamy sześciomilionówkę z nową mutacją. Po drugiej stronie mamy najlepszy drop, jaki nam dropnął z Admin Abuse'a, czyli mamy dwie Chicleteire, Burrito Bandito, Tototo Sahura i najlepszy drop, czyli Mariachi Corazone, którego jestem najbardziej dumny. I co? Na drugim piętrze tutaj mamy jakieś słabsze sekrety typu Job Job Sahury, mamy dwa, mamy dwa Tortugini, mamy kolejnego Hotspota i mamy Black Hole Golta. Więc jakbym miał ocenić ten Admin Abuse, mi się wydaje, że dziewięć i pół na dziesięć mogę dać temu Admin Abuse'owi. A co? Ja będę leciał. Życzę wam miłego dzionka, w zależności o jakiej godzinie to oglądacie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwonkiem. A my co? Widzimy się w następnym filmie. Siemano!